Telewizja Polska pokazała ostatnio wstrząsający film Egzorcyzmy Anneliese Michel, opowiadający historię 26-letniej dziewczyny, która zmarła opętana na swoje własne żądanie, na swoje własne życzenie, twierdząc, że więzi w sobie demony, które w ten sposób nie mogą zaszkodzić innym ludziom. Szaleństwo, pycha, uzurpowanie sobie praw boskich, a może świętość.
Maciej Bodasiński, jeden z twórców filmu Egzorcyzmy Anneliese Michel.
Panie Macieju, to jest jakaś niemieszcząca się w głowie historia. Ktoś decyduje się na to, żeby zamieszkał w nim szatan, żeby nie mógł ten szatan zamieszkać w kimś innym. Jak się pan spotkał z tą historią?
Wyszła książka Egzorcyzm Anneliese Michel, pani Goodman, która dokładnie opisuje ten przypadek z punktu widzenia antropologii. Pojawił się też film w polskich kinach Egzorcyzmy Emily Rose. To jest fabuła amerykańska, która dokładnie opowiada historię tej dziewczyny. No i to był pierwszy krok. Potem znajomy ksiądz egzorcysta po prostu zadzwonił, dotarł do egzorcysty, który zajmował się tą dziewczyną. No i tak się zaczęła ta historia toczyć w ten sposób.
Mhm. Nie miał pan żadnych wątpliwości, kiedy pan pracował nad tą historią? Nie ma pan takiego poczucia, że patrzy pan na coś, co jest jakimś Tolkienem? Nagle pojawiają się złe duchy, z których jeden nazywa się Hitler, drugi się nazywa Judasz, trzeci Stalin i one siedzą w jakiejś kobiecie, dręczą ją, ktoś ją egzorcyzmuje. No mocne kino.
Miałem sporo wątpliwości. Znaczy ten film to też był mój proces wewnętrzny. I jakby docierałem do sedna tej sprawy sam przez rok. Na samym początku też nie byłem pewien, czy to jest normalne, czy to jest część Kościoła, czy to jest część naszej wiary, której przecież Bóg jest miłością, prawda? Bóg jest miłością nieskończoną, która no, ciężko sobie założyć, że chciałaby po prostu zabić swoją owieczkę, tak? Natomiast z czasem zaczynałem rozumieć, chociaż nie do końca być może to rozumiem nadal, że ta dziewczyna została zaproszona przez Boga do tego, co Jezus sam zrobił na krzyżu kiedyś, swego czasu. To znaczy wziął na siebie krzyż, strasznie cierpiał, umarł za nasze grzechy. I ona, jak wielu innych świętych w Kościele, została zaproszona do cierpienia, do męczeństwa.
Ale szatana nikt nie zapraszał z tych świętych. Oni nosili w sobie jakby konsekwencje grzechu, cierpienie innych ludzi, ale nie samego sprawcę zła.
No ale Jezus, znaczy szatana na krzyż też nikt nie zapraszał, pod krzyż, pod Jezusa. Znaczy to była...
Ale nie do wewnątrz. Jezus nigdy nie wpuścił szatana do środka.
Natomiast w jej życiu to było tak, że tam nikt nie zapraszał szatana. On nie został wezwany za pomocą jakichś tam praktyk.
No ale te duchy później mówiły, przecież nie chciały wyjść w czasie egzorcyzmów, bo mówiły, nie chcemy wyjść, nie możemy wyjść, tak?
Tak, to jest inna historia. Wygląda tak, w dużym skrócie, że dziewczyna bez wpływu rodziny czy wpływu księży była opętana w jakimś stopniu. To powoli się objawiało, zachowywała się dziwnie, nie mogła się modlić, miała problemy z relacją w kościele i poproszono egzorcystę, który przy niej pomodlił się i te demony się odezwały. W związku z czym dla niego było jasne, że jest opętana. Natomiast to nie było jej życzeniem. Ona nie pragnęła opętania ani przez sekundę. Natomiast z czasem, kiedy te egzorcyzmy już się zaczynały, to miała prywatne objawienie, w którym została przez Matkę Bożą zaproszona, czy dostała taką propozycję, że może być uwolniona, jest jakby całkowicie wolna i może być wolna, ale jeśli pragnie cierpieć w ten sposób, w tej formie, za ludzi, za to, żeby nie poszli do piekła, to może to uczynić. I ona zdecydowała się to zrobić. To znaczy była według świadectw ludzi, według samych jej opowieści, rodziny, księży, była dziewczyną bardzo pobożną od zawsze. Nie była typem, który by się nadawał do opętania.
No ale w stanie opętania już nie była pobożna.
W stanie opętania nie była już pobożna, to prawda. Natomiast to stan opętania to nie było jakby jej pragnienie, jej chęć, to było straszne cierpienie. To jest tak samo jak...
Ja wiem, ale wie pan, przecież pan dobrze też się zna jakoś tam na duchowości i pan wie, że czasami, ale no szatan też się objawia jako Matka Boska, jak ma taką potrzebę.
No nie. Oczywiście, natomiast są w Kościele pewne weryfikatory takich sytuacji.
Jakie tutaj były te weryfikatory?
Przypadek został przedstawiony biskupowi, który go zbadał. Zlecił oficjalną misję kościelną egzorcyście ojcu Renzowi, żeby ten egzorcyzm przeprowadzał. Dziewczyna od momentu, w którym już wiedziano, że jest opętana, miała swojego kierownika duchowego, który z nią był właśnie cały czas. Z nią przeprowadzał rozmowy, z nią co dwa dni była egzorcyzmowana przez niego właśnie. Są nagrane rozmowy z nią na tematy duchowe, na tematy jej sytuacji. Więc no to są te weryfikatory. Później te materiały były weryfikowane przez egzorcystów w Polsce. No,
I oni mieli różne zdania.
chociaż, no, nie znam wszystkich. Wiem, że większość z nich, jakby absolutnie przyjmuje tę historię.
Czy nie bał się pan takiego poczucia odpowiedzialności, kiedy robiliście ten film i kiedy żeście go emitowali? On spotkał się z bardzo żywym przyjęciem. Wielu ludzi o nim rozmawiało, dyskutowało.
Że oto otworzycie jakąś furtkę złemu, że oto powiecie, pokażecie ludziom, kurczę, no a może z tym opętaniem to jest tak, że można je przyjąć.
Czy my otworzyliśmy jakąś puszkę Pandory demoniczną, że teraz demony zaczną szaleć po świecie? Myślę, że nie mają tak, ten film nie ma takiej mocy. Myśmy zrobili pokazy, baliśmy się oczywiście ten film puścić i zrobiliśmy pokazy dla kilkudziesięciu czy nawet kilkuset osób przed emisją. Bardzo różnych, wierzących, niewierzących i generalnie było tak, że nie było sytuacji, w których czulibyśmy, że ktoś został zraniony, czy został przez ten film zniszczony. Ludzie raczej ku naszemu zaskoczeniu, oglądając film o demonie, słuchając tych taśm, ale widząc kontekst Jezusa Chrystusa i jego krzyża, raczej po tym filmie byli pełni pokoju wewnętrznego, uspokojeni, myśleli o swoim życiu może troszkę więcej. No.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że ten film jakby inny zupełnie przynosi owoc, że człowiek uzyskując świadomość czy pewność tego, że szatan istnieje, bo to jest, o to chodzi, że większość ludzi nie wierzy w istnienie szatana, mówi, jakby nie widzi go w ogóle w swoim życiu. Jeśli po tym filmie ktoś uzyska świadomość tego, że szatan jest osobą, który atakuje, który chce zniszczyć człowieka, no to to rodzi pewne konsekwencje, prawda, że chce zmienić swoje życie, pójść do spowiedzi, może też jednak Bóg istnieje.
Pan Maciek mówi, że w wielu osobach, które oglądały ten film, zapanował pokój. A w tobie? Kiedy usłyszałeś tę historię?
Monika Waluś, teolożka, zajmuje się kobietami w kościele. Ojciec Aleksander Posacki, jeden z najbardziej znanych polskich egzorcystów.
Nie mam takiego przekonania w subiektywny sposób tego, co pan, że większość ludzi absolutnie uznaje jasność. No, ja takiego przekonania nie znajduję, że większość ludzi uważa to wszystko za jasne. Dlaczego? No ludzie jednak są uczeni przez Kościół, żeby od grzechu, od szatana się odżegnywać, prawda?
Odżegnywać.
Jest tutaj taki, wydaje mi się, piękny cytat, być może na miejscu do zacytowania Marty Robin, która myślę, że no jest pewnym dla nas autorytetem.
Wielką mistyczką, tak.
I mówi, pytano ją, czy jest, tam ona miała też bardzo różne sytuacje i ona mówi, pytana o swoje kontakty z szatanem, mówi, ja się ograniczam do odżegnywania się od niego, od wyrzekania się. I to jest jakby dla ludzi, myślę, czytelne, że mamy się wyrzekać, tak jak nas uczy sakrament, tak jak nas uczy też egzorcyzm prosty, że mamy się wyrzekać wszelkiego zła i wszystkiego do niego prowadzi.
No właśnie.
Więc
Ojcze, no właśnie, wyrzekać się, a tu się przyjmuje, a tu się zaprasza. No przecież nie może być w jednym człowieku jednocześnie Bóg i demon.
Trzeba jednak odróżnić pewne rzeczy, bo tu ja widzę pewne pomieszanie pojęć, bo co innego jest przede wszystkim grzech i opętanie, to nie są te same rzeczy. Grzech to jest jakby to zło absolutne, nazwijmy to, prawda? Natomiast opętanie dotyczy przede wszystkim ciała, czyli dotyczy układu psychofizycznego i nie dotyczy duszy. I taka korelacja między grzechem a szatanem, czy grzechem a opętaniem nie jest To jest tylko jedna z możliwości, prawda?
Chodzi mi o to, że tutaj pojawia się ktoś, kto mówi, że to jest ofiara ekspiacyjna, że ona na siebie bierze czyjeś opętania, tak naprawdę jest Jezusem, no w pewnym sensie. Tak na siebie bierze grzechy świata, grzech świata złego bierze na siebie. Czytałem taki tekst egzorcysty polskiego ojca Marka Mularczyka, który w dramatycznym tonie pyta, kto wymyślił w ogóle takie rzeczy? Kto komu dał prawo?
Ojciec Mularczyk tutaj stosuje pewne przesłanki troszeczkę teologii protestanckiej, która generalnie wyklucza możliwość ekspiacji, jakby brania na siebie grzechy, prawda? To trzeba wziąć to pod uwagę. Natomiast ja nie zaprzeczam, że przypadek jest kontrowersyjny i trudny. Natomiast też trzeba, żeby była jasność, w historii mistyki katolickiej były takie przypadki, kiedy osoby były opętane, chociażby święta Maria, błogosławiona Maria od Jezusa, prawda, karmelitaka, która przez 40, co najmniej 40 dni była opętana.
To wiemy, tak. To wiemy, tylko, ale jest...
Co to znaczy? Bo co znaczy opętanie? Utrata kontroli. Jeżeli osoba, która potem została świętą czy błogosławioną, jak święta Gemma Galgani, na przykład przychodzi do swojego spowiednika i rwie różaniec, niszczy przedmioty święte, wypowiada bluźnierstwa, traci kontrolę. A więc Kościół jednak to, biorąc całokształt, właśnie w całokształcie rozeznając te epizody, skądinąd same w sobie złe, prawda? Bo nikt nie powie, że rwanie różańców czy bluźnierstwa jest dobre, a jednak, żeby była jasność, bo to nas gorszy, prawda?
Jest dobre.
My myślimy, że to ona nie miała kontroli, ale tam nie było przyzwolenia na zło.
Ojcze, okej, tylko że, ale to, co mówiła Monika, to jest jednak w nas jakaś taka wyuczona skłonność, żeby wyrzekać się szatana, żeby się trzymać, jak to jest możliwe, od niego najdalej, od grzechu i od wszystkich spraw jego.
Na grzech, to trzeba rozróżnić.
A oto tutaj dostajemy sygnał, że przez to, że szatan we mnie wchodzi, może się stać coś dobrego.
Tylko... To jest, ona nie zapraszała szatana wprost, ona się otwierała na miłość bez granic i jakby, tak jak w przypadku Jezusa, to jest część mistyki krzyża, tak można interpretować, czyli mistyki ekspiacyjnej, opętanie ekspiacyjne. A więc otwierając się jakby bez granic na miłość, również ta miłość miała takie konsekwencje jak cierpienie.
A nie bałby się ojciec, że ta Matka Boska, o której była mowa, która przychodzi, to jest szatan, który mówi, słuchaj, w porządku, ale to dla dobra, przecież zło się zawsze przedstawia jak dobro, ja wejdę w ciebie, pocierpisz trochę.
Sprawa jest na pewno do rozeznania, bo tu nikt nie powiedział, że to jest rzecz przesądzona, natomiast bądźmy otwarci na te możliwości, które daje nam także Kościół. Ja powiedziałem, bo to, co ludzi gorszy dziwi, to, że myślą, że nie może być święty opętany. Powtarzam raz jeszcze, byli święci, tak, a więc już mamy pewien punkt odniesienia, prawda?
Zdarzały się przypadki, to musimy też to powiedzieć. Tak.
Czyli nawet święta Teresa Wielka miała taki okres, gdzie biła głową o ścianę, nie kontrolowała się, tak była kuszona nękana, więc to jest może też cecha kobiet, większa wrażliwość, nadwrażliwość, mistyka kobieca notabene właśnie, takie bardzo skrajne reakcje. Więc tutaj jest dużo komponentów, które na pewno trzeba zbadać.
Jak by się ksiądz zachował, jakby do księdza zgłosił się taki przypadek?
Ksiądz Mirosław Nowosielski, teolog, psycholog, zajmuje się naukową stroną egzorcyzmów.
Kościół się temu przygląda. Naszym obowiązkiem jest rozeznawać i towarzyszyć człowiekowi.
Ale jaki to jest, ale to jest nawet, jaki to jest przykład? Jeżeli Pan Bóg chciał dać przykład, znak dla ludzi, to jaki to jest przykład? Ktoś umiera w stanie opętania.
Jest kilka przykładów. To jest ostrzeżenia przed złym duchem, bo dzisiaj jest bardzo niemodne mówić o złym duchu. Jest bardzo natomiast modne go ubierać, jak koloryzować, bawić się w magię, w takie rzeczy jak, ja bym powiedział, zabawę, bardziej w myślenie magiczne. A tu nie ma myślenia magicznego.
No tak.
Bo zauważmy, że typowe w myśleniu magicznym, też trochę protestanckim, gdzie nie ma ekspiacji, to jest to, że biorę Pana Boga jako narzędzie i teraz ma mi to służyć.
Cierpienia za kogoś, tak?
A tu nie ma tego. Proszę zauważyć, że chrześcijaństwo to jest poddanie się woli Bożej, temu, co Pan Bóg chce.
Opętania się chyba nieczęsto zdarzają, co?
O nie, to nie jest częste. Ja uważam, że to zjawisko jest bardzo niebezpieczne i to w tej chwili, w dzisiejszych czasach następuje jakiś powrót, dlatego że ludzie wrócili znowuż do magii, do New Age'u. Wróciły mnóstwo młodzieży, proszę pana, bawi się w seanse spirytystyczne i to nie jest żart. Czego nie było tak kiedyś.
Ja wiem. A proszę mi powiedzieć, jak zwykli ludzie, którzy nie bawią się w magię, New Age, nie machają wahadełkiem i nie wywołują duchów, mogą uchronić się przed takimi akcjami, przed takimi sytuacjami, których doświadczyła Anneliese Michel albo przed innymi?
O, ja myślę, że każdy człowiek, który jest ochrzczony, wierzący w Jezusa i żyje w sakramentach, to co jest bardzo w naszym katolickim kościele i sakramentaliach. My o tym zapominamy, ale człowiek średniowiecza miał świetne rozeznanie. Wtedy wszystko święcono, używano relikwii, bo odróżniano dobrze dobro od zła. Taki człowiek myślę, że może spokojnie żyć, nic mu nie będzie, złego się nie stanie.
Czyli Pan Bóg nie zrobi mi czegoś takiego, jak zrobił Anneliese Michel.
Nie przypuszczam, że Pan Bóg tego chciał.
Ja się tego strasznie boję.
Tak, ale nie macie czego bać. To i tu jest problem właśnie. Dobrze Pan uderzył w sedno sprawy. Jeżeli jesteśmy kochający Chrystusa, nie będziemy się tego bali. Dotykamy teraz bardzo istotnego tematu w tej chwili.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki.